Witam, cześć i czołem, leśnym towarzyszom, po leśniczemu Dashbur. Ktoś się zapytał, czy legalnie jest palić ogień w lesie, jak wspominałem wcześniej na poprzednim filmiku. Nie, nie jest to legalne, szczególnie w trakcie lata. Nawet zimą nie jest to zbytnio legalne. Są do tego specjalnie wyznaczone obszary typu zanocuj w lesie program. Wystarczy wpisać na przykład Nadleśnictwo Wieluń, program zanocuj w lesie. Wtedy wyskoczą nam dowolne regiony, na przykład miejscówki, w których możemy zanocować w lesie, w których możemy bezpiecznie, jest opał przygotowany, jest leśniczy, jest w ogóle wszystko. Ja biwakuję na dziko, tak się rozpościera horyzont, zmierzamy do opuszczonego domku. Ogólnie rzecz biorąc, czemu biwakuję na dziko? Od lat tak robię. Ja kocham las, nigdy bym nie podpalił lasu, jak to robią niektórzy, nigdy nie zaśmiecam lasu. Zdarzało się, że sprzątałem las, nie chwalę się, no bo ludzie zostawiają te butelki po alkoholu, po różnych rzeczach. Udało mi się znaleźć nawet kiedyś narkotyki w lesie. Pamiętam nazwę Ekskluzywy Cocolino. No ale mniejsza z tymi narkotykami, bo ja też byłem na odwyku narkotykowym, właśnie rower mi się zepsuł. Cholera, nie wiem, czy ja wrócę do domu, czy nie będę go pchał gdzie czasem. I ogólnie rzecz biorąc, no program Zanocuj w lesie jest o tyle fajny, że nie musimy się obawiać o żaden mandat, że dostaniemy mandat, że ktoś nam coś wlepi. A co do roślin w lesie, to Państwu mogę pokazać piękną szyszkę, którą ugryzę. Twarda. Myślę, że jeszcze 2 tygodnie i będzie miękka. Ogólnie <laughs> rzecz biorąc to nie no, program Zanocuj w lesie nie korzystam. Nie korzystałem nigdy z tego programu Zanocuj w lesie, szczerze mówiąc, ale chciałbym kiedyś naprawdę spróbować Zanocuj w lesie. Zawsze biwakuję na dziko pod pałatką LWP bądź tarpem Helicontex Small Camogrom. On jest dosyć niby small, ale jest tak duży, że spokojnie mi wystarcza, jest bardzo cienki. Za to pałatka ma ten minus, że jest bardzo, bardzo ciężka, gdy zmoknie. Ogólnie sama pałatka w sobie numer 3, którą ja mam, jest bardzo ciężka. Pozdrawiam pana, który mi ją sprzedał. Nówkę sztukę, pachniała magazynem. Normalnie <laughs> jak ją kupiłem, to wąchałem. I ten, i w ogóle. Ale kurczę, sobie tu powiedzieć, no pałatka jest ciężka, a tarp jest bardzo lekki. No, zazwyczaj ludzie używają tarpa DD 3x3, także no ja mam Helikona Tex. Chciałem kupić, pozdrawiam leśnego towarzysza, nie wypada mówić po imieniu. Holenderski, płachta biwakowa z odciągami już. Jest na Amyłot w sklepie, polecam ten sklep Amyłot z całego serca. Ręce brudne od smaru, gdyż rower mi się zepsuł. No i tak się rozpościera ścieżka i pozdrawiam serdecznie Dashbur.